Ha! Ja jestem Marta Tarasiuk i miałam rację. Poniekąd. No to może ja tak wyjaśnię. Dawno, dawno temu, kiedy dopiero co ukazał się odcinek pilotażowy serialu Helluva Boss, zacząłem robić taki cykl filmów, gdzie o dziesięć faktów o tej postaci, o tamtej postaci, o tej postaci, która <laughs> ledwo co miała dwie sekundy czasu na ekranie. No i jeden z tych filmów zrobiłam o mężczyźnie, micie, legendzie Moxxim. Jeden z rzeczonych dziesięciu faktów, który dałam, był taki, że Moxxie kocha swoich rodziców i myśl o tym, że mogliby zostać zamordowani, prze- napełnia go przerażeniem, bo jest taka scena w pilocie właśnie, gdzie Moxxie się budzi, a tutaj nad nim siedzi jego szef, Blitz, Blitz, Blitz. O, jest cicha. I po prostu obecność Blitza na jego piersi tak działa na Moxxiego, że stwierdza, no miałem ten okropny, koszmarny sen, w którym moi rodzice byli zamordowani, ale wolę do tego snu wrócić niż <laughs> patrzeć tutaj na Blitza w moim domu i myśleć o tym, że siedzi mi na piersi.
What you dreaming about?
I was dreaming my parents were being murdered, but now I'd like to go back to that.
Tymczasem na oficjalnej Wikipedii Helluva Boss i Hazbin Hotel pod Moxxim był niniejszy fakt. Moxxie nienawidzi swoich rodziców i to, że mu się śni, że zostali zamordowani, to przyjemny sen i chciałby do niego wrócić po tym, jak się zbudził. Tak więc dwie bardzo różne interpretacje tej samej sceny. No i teraz, kiedy mieliśmy już parę odcinków z ojcem Moxxiego i w jednym nawet pojawiła się poniekąd jego matka, no wspomnienie jego matki i matka na obrazie namalowana. To kto z nas miał rację? Ja czy Wikipedia? Odpowiedź brzmi tak? Bo tak, ja mam rację, bo w jednym z odcinków, w trzecim odcinku sezonu drugiego mamy właśnie ojca Moxxiego i nie osobiście, ale matkę Moxxiego. I co się okazuje? Moxxie bardzo kochał swoją mamę i została ona zamordowana. Więc Marta miała rację. Moxxie kochał swojego rodzica i myśl o tym, że ten rodzic został zamordowany, no prześladuje go w koszmarnych snach. Bo wiecie, traumatyczne wydarzenie, jego matka została zamordowana, oczywiście, że ta wizja go czasami nawiedza w koszmarach. I po, albo po prostu Blitzo w jego domu, siedzący na jego piersi i budzący go, jest gorszy od tego koszmaru.
Ale Moxxie w tej scenie mówi, że nie, że jego, śniło mu się, że jego mama była zamordowana, czy jego rodzic był zamordowany. Śniło mu się, że jego rodzice byli mordowani. Rodzice. A tymczasem ojciec Moxxiego. Ojciec Moxxiego jest osobą, która zamordowała matkę Moxxiego. Przynajmniej tak mocno sugeruje odcinek.
Let this be your lesson, Moxxie. This is what happens when you cross me.
Poza tym widzimy, że Moxxie nie jest fanem swojego ojca tak ogólnie, bo jego ojciec jest tak trochę walnięty i żałosny. Marta nie jest fresh fanką. Więc tutaj by bardziej pasowało, że Moxxie nienawidzi swojego rodzica i to, że mu się śniło, że jego ojciec był martwy, to był przyjemny sen. Tak więc kto miał rację? I Marta, i Wikipedia. Haha! Ale piszcie w komentarzach, jak wy interpretujecie to wydarzenie, <laughs> które miało miejsce. Myślicie, że bardziej ja mam rację, czy bardziej Wikipedia ma rację? Ja się będę kłócić, że ja mam rację, bo myślę, że Moxxie nawet pomimo tego, jaką osobą jest jego ojciec, to wolałby, żeby nie został on zamordowany, bo bądźmy szczerzy. Moxxie pracuje jako zawodowy zabójca na zlecenie. Blitzo jest, zawod- jest absolutnie wspaniałym wirtuozem mordowania wszystkich dookoła. Gdyby Moxxie chciał, on i jego paczka mogliby spokojnie zabić jego ojca. I fakt, że ojciec Moxxiego jeszcze oddycha, świadczy o tym, że ja mam rację. Moxxie nie chce, żeby którekolwiek z jego rodziców zostało zamordowane, nawet jego kijowy ojciec, który być może prawie na pewno zamordował jego matkę. No ale znowu, co wy o tym sądzicie? Oh. I jak już będziecie wpisać w komentarzach o swoich przemyśleniach i o tym, czy Marta ma rację, czy Wikipedia, czy wy macie swoją jakąś własną teorię, pamiętajcie przy okazji, żeby zostawić łapkę w górę. Serio, łapka w górę to jest jedno kliknięcie! Jedno! No i byłoby miło, gdybyście zasubskrybowali, ale to już jest więcej niż jedno, znaczy nadal jedno kliknięcie, ale później dostajecie powiadomienia o moich filmach, a jeśli mnie nie lubicie, to jeśli uważacie, że jestem irytujący, to powiadomienia pewnie byłyby jeszcze bardziej irytujące. A i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o moich nowych okularach, a także co sądzicie o tym pomyśle, żebym nagrywała nie tylko moją narrację, a która leci sobie w tle, kiedy na pierwszym widoku są moje, no nie moje, kreskówki, o których rozmawiam. Fajnie jest tak, że są przerywniki live action. Może mi ktoś doradzić, jak lepiej ustawić kamerę, żeby była lepszej jakości. Ta kamera ma możliwości nagrywania w H D. To ja ją źle ustawiłam. Piszcie porady w komentarzach. Ale zanim zakończymy niniejsze wideo, chciałabym podziękować moim patronom, czyli osobom wspierającym mnie po...
czyli osobom wspierającym mnie poprzez portal Patronite. Na szczególne podziękowania zasługują.
Peter Wallach, Krzysztof Zieliński, Chmiel Zwyrek, Julia Przybysz, Justyna Kulikowska, Clover Yasai, Dani Deer, Marcel Villarek.